Dzień dobry, pobudka, kolejny Power Poniedziałek z Kamilą Rowińską. Witam Cię serdecznie. Dziś porozmawiamy o porażkach i o tym, co należy z tym zrobić, a konkretnie o naszej pamięci. Bardzo często zdarza się, że ktoś ma doskonałą pamięć do tego, żeby rozpamiętywać swoje porażki, natomiast ma krótką pamięć i bardzo małą refleksję, jeżeli chodzi o wyciąganie lekcji z tych porażek. Natomiast zasada jest taka, masz mieć krótką pamięć, jeżeli chodzi o Twoje porażki, natomiast długą pamięć, jeżeli chodzi o lekcje, których z nich wyciągasz. Powtarzam jeszcze raz, masz mieć bardzo krótką pamięć, jeżeli chodzi o Twoje porażki, natomiast bardzo długą pamięć, jeżeli chodzi o lekcje. Jeżeli cokolwiek wydarzyło się w Twoim życiu, oczywiście za Twoim udziałem, co nie poszło po Twojej myśli, czy to osobiście, czy zawodowo, to wyciągasz lekcję i zapominasz o tym, a pamiętasz o tej lekcji. I to dotyczy zarówno sytuacji zawodowych, jak również biznesowych, jak również takich, które dotyczą być może Twojego męża, współmałżonka i partnera. Pamiętaj, za każdym razem, kiedy coś takiego się wydarzy, wyciągasz lekcję, zapominasz o porażce, podnosisz się i idziesz dalej, ponieważ nie ma takiej osoby, która nie popełnia błędów i wtedy, kiedy popełniasz jakiś błąd po raz pierwszy, masz do tego prawo, ponieważ się uczysz i zbierasz doświadczenie. Oczywiście kłopotem jest to, jeżeli czasami popełniasz ten sam błąd po raz drugi, no to wtedy już należy się bardziej nad sobą zainter-, za-, mm, zastanowić. Natomiast jeżeli masz w zwyczaju wyciągać lekcje, pamiętać o tych lekcjach, to wtedy już drugi raz to samo błoto nie wdepniesz. Pozdrawiam serdecznie i do zobaczenia w kolejnym poniedziałku.